W Komendzie Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej w Jaworznie odbyły się uroczyste obchody z okazji Dnia Strażaka. Brali w nich udział zawodowi strażacy Państwowej Straży Pożarnej, ale również strażacy z Ochotniczych Straży Pożarnej w Jaworznie. Podczas uroczystości obecni byli również przedstawiciele władzy miejskiej, radni Rady Miejskiej, funkcjonariusze Komendy Miejskiej Policji w Jaworznie i Straży Miejskiej. Do naszego miasta przyjechali także przedstawiciele Wojewódzkiej Komendy Państwowej Straży Pożarnej w Katowicach oraz posłowie i senatorowie.
Z okazji Dnia Strażaka przekazuję najlepsze życzenia oraz słowa uznania dla wszystkich strażaków za waszą dotychczasową służbę. Dziękuję za trud, ryzyko, które podejmujecie w ochronę życia, mienia, zdrowia ludzkiego, zawsze będąc pierwszymi na miejscu w sytuacji kryzysowej, kiedy mieszkańcy Jaworzna i regionu potrzebują waszej pomocy.
Życzę tego, żebyście Państwo w spokoju, bezpiecznie realizowali swoją służbę i swoje zadania. Tak, żeby satysfakcja z wykonywanej pracy, poczucia misji była zawsze pełna i zawsze właściwie nagrodzona i uhonorowana. Niech święty Florian ma Was w swojej opiece.
W imieniu radnych Rady Miejskiej chciałem Państwu wszystkim, strażakom, druhom życzyć dużo zdrowia. Zdrowia i jeszcze raz zdrowia do pełnienia Waszej służby. Do tego, abyście mieli siłę w dalszym ciągu dbać o nasze bezpieczeństwo.
W imieniu Śląskiego Komendanta Wojewódzkiego, starszego brygadiera Wojciecha Kruczka, składam wyrazy najwyższego uznania. Dziękuję za codzienną służbę, za tą służbę partnerską, ramię w ramię z druhami z Ochotniczych Straży Pożarnych. Dziękuję, ponieważ wy na co dzień wpływacie na ten pozytywny wizerunek strażaka. Kolejny raz znaleźliśmy się na samym szczycie rankingu zaufania społecznego.
Podczas obchodów Dnia Strażaka zostały wręczone odznaczenia, wyróżnienia, awanse i nagrody dla zasłużonych strażaków z naszego miasta. W tym roku mija również 150. rocznica Wielkiego Pożaru, który opanował Jaworzno w 1874 roku i zniszczył niespełna 400 budynków na terenie naszego miasta.
Tego pamiętnego dnia spłonęło blisko 150 domów i blisko 250 zabudowań gospodarczych, co stanowiło blisko 2/3 wsi. To tragiczny dzień w historii naszego miasta, a w bieżącym roku mija 150 lat od jego wydarzenia.
Z tej okazji na ręce dowódcy jednostki ratowniczo-gaśniczej został wręczony pamiątkowy dzwon. Po uroczystej części strażacy zrobili sobie pamiątkowe zdjęcie, a wszyscy uczestnicy udali się na strażacką grochówkę.